Przygoda z konsolami zaczęła się troszkę później, niż bym tego chciał, ponieważ nie miałem Pegasusów i innych tych pierwszych takich konsol. Przygoda z konsolami zaczęła się w Resecie, kiedy pożyczyłem PlayStation pierwsze. Graliśmy w różne gry. Najbardziej pamiętam oczywiście takie tytuły jak Oddworld, to była moja ulubiona platformówka, generalnie jestem fanem platformówek. I to była taka pierwsza styczność z konsolą, która od razu była prawdziwą konsolą, czyli nie było kartridży, nie jeździłem na bazary, nie kupowałem 9999 gier w jednym i tak dalej. Natomiast wcześniej ta styczność była bierna, ponieważ moi znajomi mieli Pegasusy. Nie sądzę, żeby ktoś miał Super Nintendo wtedy, to były czasy peweksowe, więc tego nie było. I to była ta pierwsza styczność. Później już tak, no bo to była pożyczona konsola, wiadomo, że to była jedna sztuka na całą redakcję, wszyscy chcieli mieć oczywiście i tak dalej. Natomiast taka prawdziwa przygoda z konsolą od początku do końca to było PlayStation 2 dopiero. Stety albo niestety, nie wiem, może niestety, bo wolałbym to wchłonąć tak jakby od początku. No i to była już przygoda, która zaczęła wtedy, to była redakcja Klika, bo pracowałem wtedy w redakcji Klika i od tamtej pory trwa do dzisiaj generalnie. Jeśli chodzi o PlayStation, to było to tuż niedługo po premierze PlayStation pierwszego. Ja to miałem prawdopodobnie 98 rok, czyli byłem już pełnoletni. Wstyd się przyznać, że dopiero wtedy bawiłem się konsolami, ale tak jak wspomniałem, konsole były za drogie i lepiej było mieć peceta, wtedy nie było ustawy antypirackiej i tak dalej, więc to było trochę bardziej proste. A poza tym lubiłem grzebać w komputerze. Moje pierwsze grzebanie w komputerze polegało na tym, że skasowałem pliki systemowe, bo dziwnie wyglądały na głównym katalogu, tak? I to było moje grzebanie, od tego tak jakby zajmowałem się pecetem. No a później konsola przyszła tak, że był telewizor, było ciemno w pokoju, jakieś tam święta i tak dalej i to mnie zauroczyło po prostu. Generalnie pierwsza rzecz, która mi się rzuciła, jako że był to PlayStation, to że gry były na płytach. Wtedy oczywiście już też były gry pecetowe na płytach, natomiast nadal tam jeszcze rządziły dyskietki, tak? No poza tym nie musiałem tej gry instalować, więc włączałem, odpalałem, piękny dźwięk odpalającej się PlayStation, który znam do dzisiaj. Miałem pada i grałem, nie musiałem konfigurować klawiszy, nie musiałem ustawiać grafiki, najwyżej mogłem zmienić, nie wiem, tam szerokość ekranu, bo telewizory różnie obsługiwały wideo, tudzież dźwięk, tak? A poza tym wszystko było od razu, mimo że można było zmienić ustawienie klawiszy, natomiast nigdy na konsoli tego nie robiłem, co było tak jakby świadczy o intuicyjności tego, jak to jest programowane, tak, że każdy wie dokładnie, na czym to polega, każdy, kto używa konsoli przez, nie wiem, ponad rok, dobrze wie, że niebieski przycisk na Xboxie to jest przeładowanie broni. Znaczy, przede wszystkim przestałem inwestować w peceta, więc gry przestały chodzić tak, jak powinny. Miałem co prawda redakcyjny komputer, na którym graliśmy, no i to tak jakby Równoważyło czas spędzony na konsoli i PC, natomiast przestałem w niego inwestować, więc odpalałem wszystko na konsoli, było to prostsze i nie musiałem kupować twardego dysku, pamięci, grafiki. Wtedy ten skok, jeśli chodzi o rozbudowywanie komputera, był ogromny. W przeciągu 2 miesięcy mogło być coś szybsze 2 razy, teraz już tego nie ma. Mam komputer od 4 lat i musiałem go upgrade'ować w ogóle, mimo że na PC mi się zdarza grać. No a wtedy to było nie do pomyślenia, że przez pół roku mieć cały czas tą samą prędkość, tak ogólnie rzecz biorąc. Konsola generalnie została stworzona do rywalizacji, ponieważ Pong, jak wiemy, miał dwie paletki. Można było grać z komputerem, który był głupi, lub można było grać z drugą osobą, więc tak jakby ta rywalizacja była od samego początku. Dwaj bracia Mario skaczący po platformach, przerzucający się żółwikami, tak? Więc współpraca czy rywalizacja była od początku. Natomiast ten esport, który zawiera się troszkę bardziej w sieci, czyli w online, no dopiero tak jakby Xbox 360 i PlayStation 3 pokazały to, że można zrobić esport na konsolach w związku z usługami sieciowymi. Tam wcześniej był Dreamcast, wcześniej było też PlayStation 2, który miał modem, ale to jeszcze nie było na tej zasadzie. Teraz jest Xbox Live, PlayStation Network, to są platformy, tam są serwery i dużo łatwiej jest grać na konsoli przez sieć obecnie, więc platforma esportowa jak najbardziej. Pierwsza gra, która utkwiła mi w pamięci, o tym nie wspomniałem jeszcze, to jest Halo na Xboxa. No bo tak naprawdę Xbox Live wywodzi się z pierwszego Xboxa i tam było Halo. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi w tym samym hypie na tę grę, natomiast Amerykanie pokochali. Jak wiemy, Amerykanów jest troszkę więcej niż pozostałych nacji, tak, jeśli chodzi o skupisko, więc kiedy oni zaczęli grać, zaczął grać cały świat. Oprócz tego, że można było grać czterech na jednym ekranie, no to jednak przez sieć można było w ten sposób grać. No i to tak jakby napędziło tą kulę śniegową e-sportu. Natomiast rywalizacja przy konsoli to były przede wszystkim, brzydko mówiąc, mordobicia, czyli fighting games. Tak, był Tekken, wcześniej były w salonach do gier, no bo to wywodzi się właściwie z salonu do gier, sam Tekken również. W salonu do gier stawały dwie osoby, była gała, były duże przyciski i uderzało się w nie i w ten sposób się rywalizowało. Później była to konsola, Tekken, Street Fighter, cała masa, Virtua Fighter, cała masa różnych gier tak zwanych bijatyk i to rozpoczęło tą taką rywalizację bezpośrednio, no bo tak jakby uderzyć kogoś jest niefajnie, ale uderzyć kogoś na ekranie już jest fajniej. Jeżeli oczywiście rozróżniamy rzeczywistość od tego cyberświata, tak? No, chcę kogoś skopać, to robię to w Tekkenie, a nie w rzeczywistości. Przewagą PC-ta nad konsolą jest to, że pomimo to, że masz konsolę, wchodzisz do salonu, jest duży telewizor, odpalasz pada, nogi na stół i grasz sobie, nie masz klawiatury, myszki i dużo innej ilości skomplikowanych urządzeń, to jednak zajmujesz duży telewizor w dużym pokoju i tak jakby komuś przeszkadzasz. Grając w przykładzie w Counter-Strike'a, możesz to zrobić teraz właściwie też na netbooku, tak? Czyli możesz to zrobić gdziekolwiek.
Na kolanie, w kącie, w pokoju, w piwnicy i ten trening możesz przenieść gdzie chcesz. Mając stacjonarną konsolę, no musisz mieć ten duży telewizor, bo na małym to trochę wstyd grać generalnie, musisz mieć dużo prądu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc PC nie zginie, jeśli chodzi o sport, wydaje mi się. Choćby właśnie ze względu na trening, no i gadżety, tak? Specjalna myszka mistrza świata, specjalny monitor mistrza świata i tak dalej. Na konsola jest jedna, więc na czymś trzeba to zarobić. To jest tak, że jeżeli byśmy posadzili naprzeciwko na jednym serwerze gracza konsolowego, który gra na padzie, i gracza PC-owego, który gra na myszce, byłoby to absolutnie bez sensu. To tak jakby na jednym torze postawić bolid Formuły 1 i samochód WRC, tak? Argument, że jak ty celujesz padem, jest tak samo, jak mógł ktoś powiedzieć, jak ty celujesz myszką. Są pewne aspekty celowania na konsoli, które się nie pokrywają z aspektami celowania na PC-cie, natomiast i jednego, i drugiego trzeba się nauczyć, tak? Grając w, nie wiem, Call of Duty, Battlefielda czy inne tytuły sieciowe, FPS-y na konsoli, robi się to zupełnie inaczej niż na PC-cie i te argumenty do mnie nie przemawiają. Tak samo trzeba się nauczyć jednego, tak samo trzeba się nauczyć drugiego. Ja zanim przyszedłem na FPS-y na konsoli, szlag mnie trafiał generalnie, bo nie potrafiłem tego robić. Natomiast później okazało się to całkiem przyjemne. A to, że nie będę strzelcem wyborowym w rzeczywistości, natomiast nie sądzę, żeby można być trzymając myszkę, a nie ciężki karabin, no to trudno, tak? Natomiast trzeba być fair i konsolowcy przeciwko konsolowcom na serwerach, PC-towcy przeciwko PC-towcom, tak? Także nie rozumiem czegoś takiego, że co ty możesz robić z padem celując. No to samo co ty, tylko że trochę inaczej. Konsole już teraz powoli wypierają PC-ta. Jest to cały czas powoli, bo jednak tych PC-ów trochę się produkuje. Konsola jest jedna, dwie, tak? Będą wypierały i będą miały dużo większy kawałek tortu niż mają teraz. Konsola jako urządzenie do obsługi nieskomplikowane na pewno wygra z PC-tem. Natomiast nie sądzę, żeby PC służył tylko do Excela. Raczej to w konsoli będzie można odpalić Excela, ponieważ będzie to takie narzędzie interaktywne, to będzie interaktywny telewizor, tak? On będzie stał w salonie i będziesz mógł zrobić coś więcej niż tylko grać. Już teraz możesz robić dużo rzeczy, tak? Kinect, Move, no jeżeli masz Move'a, który jest hiperdokładny, to dlaczego nie miałbyś rysować pracy domowej na konsoli i wysłać swojej nauczycielce, wiesz, na tam PSN ID, tak? Żeby zobaczyła, jak to zrobiłeś, czy jesteś uzdolniony plastycznie. Teraz fantazjuję, ale no za 10 lat absolutnie nie wiemy, co będzie. Natomiast na pewno te urządzenia proste w swojej monolityczności, ale skomplikowane w środku, czyli posiadające dużo, dużo funkcji, na pewno wyprą PC, jeśli chodzi o granie. No bo skoro ruszasz się przed konsolą, no to wyobraź sobie, jakbyś się ruszał przed PC-tem, to wyglądałoby dziwnie. A jednak ruszanie się w salonie przed telewizorem wygląda nadal dziwnie, ale jest bardziej naturalne, tak? Więc wyparcie będzie, natomiast nie całkowite. No nie oszukujmy się, że jednak PC-ty nadal będą.
Oczywiście, że grałem w Tekkena. Moim pierwszym Tekkenem był Tekken pierwszy właściwie. Była to Gambleriada. Smutny pan ochroniarz wpuścił mnie na 15 minut. Byłem młody, tam miałem naście lat. Smutny pan ochroniarz wpuścił mnie na parę minut do takiej salki, w której były konsole. Dopadłem do Tekkena, pograłem chwilę i musieliśmy zmienić kolejną grupę, tak? A że grup było na około 200, to była moja jedyna styczność z Tekkenem pierwszym. Później grałem w Tekkena drugiego bardzo długo i w Tekkena trzeciego graliśmy bardzo, bardzo, bardzo długo w resecie, w tak zwanych na piątkowych kolegiach. Była konsola, były dwa pady i było cięte w Tekkena, także bardzo miło wspominam tę grę, która była bardziej arcade'owa niż Virtua Fighter, więc bardziej mi się podobało. Rywalizacja sieciowa w konsoli jest prostsza z tego względu, że żeby zagrać online, wystarczy wejść w odpowiednią zakładkę multiplayer, tak? Na PC-cie trzeba się zapewne zalogować do GameSpy'a, zapewne trzeba mieć login, zapewne do każdej gry inny, no jeżeli się nie jest na GameSpy'u, tak? Jest dużo hakerów, w sensie hakerów, przepraszam, dużo cheaterów, którzy w bardzo prosty sposób w jakiś tam sensie modyfikują grę i tak dalej. I to wszystko sprawia, że osoba grająca na PC-cie, a nie będąca jakimś mega mózgiem komputerowym, średnio ogarnie temat multiplayera. Jeśli chodzi o konsolę, wystarczy mieć na Xboxie Live'a, no, za które trzeba zapłacić, no trudno, lub po prostu się połączyć z siecią na PlayStation Network. Wejść w zakładkę multiplayer, gramy i gramy. I schodzą się ludzie z całego świata i nikt tak jakby nie musi odstawiać jakichś tańców, tak, plemiennych, po prostu, żeby coś się uruchomiło. Tam po prostu wszystko działa, więc jest to prostsze i na pewno to też jest trochę element, który sprawi, że te gry multiplayer będą szły w stronę konsol, no bo jeżeli, wiesz, dziesięciolatek potrafi odpalić, zresztą słychać na komunikatorach, to tam beczy, jak dostaje łupnia, czy przegra jakiś wyścig. No ale tak jakby jest to żadnych granic, tak, w tym momencie. Poza tym jeszcze na konsoli, jeżeli jesteś dzieciakiem i masz odpowiedzialnego rodzica, no to nie zagrasz w Grand Theft Auto 4 po sieci, bo masz blokadę rodzicielską, tak? Na PC możesz zrobić cokolwiek, tak? Tak jakby ten cały jeszcze tutaj aspekt rodzicielski jest dużo fajniejszy, więc dzieci będą miały łatwiejszy dostęp w kolejnych latach do coraz to fajniejszych, bardziej brutalnych gier, natomiast sensu takiego bardziej płynnego. Nie od razu pięciolatek odpali, wiesz, GTA, tak? Konsole wymyśliły coś fajnego, co nazywa się matchmakingiem. Wydaje mi się, że wymyślił to Microsoft. To jest tak, że jeżeli jesteś słaby i dopiero zaczynasz, to gra o tym wie, serwery o tym wiedzą, więc wchodzicie do takiego koszyka, gdzie grają nuby tak zwane, tak? Im jesteś bardziej doświadczony, im więcej rozegrałeś meczów w piłkę nożną, czy im więcej punktów zdobyłeś w Halo, czy w jakiejś innej strzelaninie, tym następnym razem wchodząc na serwer, gdzie grają inni gracze, dostajesz pulę tych bardziej doświadczonych. Ja pamiętam, że grałem kiedyś w FIFA i dostałem sromotnego łupnia, ale udało mi się strzelić jedną bramkę i zostałem zwyzywany w wiadomości po prostu prywatnej, więc mnie bardzo zdziwiło, że w ogóle, że jestem taki i taki, to mnie trochę zniechęciło generalnie. Dlatego matchmaking trochę lepiej działa na Xboxie.
No ale tak, jest to, wiesz, wchodzisz w Call of Duty na PC-cie i dostajesz po prostu taki sromotny łomot, że odechciewać się w to grać po prostu, tak? Wszyscy czekają tylko na premierę gry, nocują pod sklepem, tak? Od razu zaczynają grać, grali we wszystkie 40 czy tam śmierdziesiąt poprzednich części, więc są po prostu hiperwymiataczami, tak? I wchodzisz, dostajesz łomot, mówisz, dobra, dzięki, sorry. Na konsoli jest to troszkę inaczej rozwiązane i to jest fajne. Gry dały mi życie, tak naprawdę, bo zajmuję się grami od 1997 roku. Miałem wtedy 17 lat. Na targach Gambleriada spotkałem panów z magazynu Reset, który po jakichś tam akcjach zadzwonić do kogoś, kogoś tam poprosić, z kimś pogadać. Generalnie za 2 miesiące albo za miesiąc już pisałem teksty do Resetu. Byłem kompletnie gościem z ulicy, który no, miał w jakiś tam sposób wejście przez kogoś, kto coś tam robi dla nich technicznego, tak? Ale wywodzę się z pokolenia Secret Service'u, czyli Secret Service zbierałem od numeru 7 i tam zafascynowałem się tak na maksa grami, aczkolwiek wcześniej miałem Commodore czy jakieś tam Atari u znajomych, jakieś tam proste gry typu Pongi i inne dziwne rzeczy. I rok 97 oceniam jako taki mega hiper zwrot w swoim życiu, ponieważ zacząłem dostawać pieniądze za coś, co robiłem normalnie, nie wiem, po lekcjach, przed lekcjami w weekendy. Był magazyn o grach, była dystrybucja gier, w sensie wydawanie gier, teraz zresztą to robię, robiłem programy o grach i zawsze miałem jakąś tam przerwę, we sporcie też siedziałem troszeczkę, miałem jakąś tam przerwę roczną chyba, czy półroczną, gdzie rzeczywiście nie siedziałem w grach, no ale wtedy miałem troszkę więcej czasu na granie, tak? Więc to zawsze gdzieś tam było. Mam teraz 30 parę lat i nadal robię w grach. I nie wyobrażam sobie, żebym robił cokolwiek innego. I tak zastanawiając się generalnie te naście lat temu, to wtedy nie miałem pomysłu w ogóle na siebie. To znaczy, chodziłem do technikum, później szedłem na studia i gdzieś tam sobie pracowałem w grach, ale nigdy nie myślałem, że za 10-15 lat nadal będę robił gry i będę zarabiał pieniądze, które pozwolą mi się utrzymać, założyć rodzinę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc gdyby nie gry, to być może pracowałbym tutaj w tej kawiarni, gdzie jesteśmy, a być może siedziałbym po drugiej stronie którejś z tych kamer, bo może czymś innym się zajął, ale gry dały mi coś, bez czego się nie mogę obyć generalnie. Nie ma czegoś takiego. Mam gry wszędzie, w komórce, w PSP. Nie ma czegoś takiego, że nie mógłbym grać. Każdą wolną chwilę spędzam na granie lub na czytaniu o grach.